Po raz kolejny spotkałem Rose. Prawie zobojętniałem na otaczającą mnie rzeczywistość. Od czasu opublikowania mojej pierwszej relacji odkryłem tyle nowych faktów, że jestem jak otępiały. W dodatku nic się naprawdę nie wydarzyło od czasu włamania. W tych okolicznościach przestaje mnie obchodzić to, co dzieje się wokół mnie. Wydaje mi się, że wszyscy choć raz czegoś takiego doświadczyli. Może to jakiś mechanizm obronny? W każdym razie wczoraj w środę miałem dzień wolny od pracy. Moja dziewczyna chciała na jakiś czas uciec od tego wszystkiego. Pojechała na kilka dni do przyjaciółki, która mieszka w tym samym mieście. Ja walczę ze stresem poprzez ćwiczenia fizyczne. Skoro miałem dzień tylko dla siebie, postanowiłem nie podnosić ciężarów jak zazwyczaj, ale zrobić coś więcej. Pojechałem w długą trasę rowerem. Od sąsiedniego miasta dzieliło mnie osiemdziesiąt kilometrów. Rankiem było dość pochmurno, więc uznałem, że lepiej wziąć ze sobą trochę pieniędzy na powrót autobusem i jak najmniej innych rzeczy. Przysłano mi wreszcie iPhone'a piątkę, ale na pewno nie zamierzałem zabierać go ze sobą, jeśli miało się rozpadać. No więc wybrałem się na wycieczkę jedynie z rowerem i kasą. Po pięćdziesięciu kilometrach jazdy dotarłem do ścieżki rowerowej, która ciągnęła się prawie do celu mojej podróży. Ma długość dwudziestu dwóch kilometrów. W lipcu jechałem już tamtędy. Ścieżka była wtedy zatłoczona. Setki rowerzystów z każdej strony. Ledwo można było się ruszyć. Tym razem wyglądała na opustoszałą. Nikogo w zasięgu wzroku. A pogoda pogarszała się z minuty na minutę. Podnosiła się gęsta mgła. Czułem się, jakbym był wewnątrz chmury. Tak było wilgotno, choć nie spadła ani jedna kropla deszczu. Moja koszulka ociekała wodą. Widoczność marna. Ale jechałem dalej. Po kilku kilometrach zacząłem zauważać ławki na poboczu, których wcześniej nie dostrzegałem. Dobry pomysł. Droga jest na tyle długa, że czasem po prostu trzeba odpocząć. Mimo to kontynuowałem jazdę. Widoczność sięgała może pięciu metrów. Kiedy przejechałem około siedmiu kilometrów, wydało mi się, że usłyszałem czyjś śmiech. Wcisnąłem hamulce i rower zatrzymał się dopiero po kilku metrach. Nasłuchiwałem.
Nic. Cóż, wiem, co sobie myślicie i macie rację. Jestem skończonym durniem. Wybrać się na wycieczkę w odludne miejsce, kiedy śledzi cię jakaś wariatka. Motyw jak z taniego horroru. Wiem, żałuję, że to zrobiłem. Ale tłumaczyłem sobie, że dotąd nikt nie zrobił mi krzywdy fizycznej, a najgorszym, co może mi się stać, będzie zaoferowanie mi kolejnej pomarańczy. Wsiadłem z powrotem na rower. Wcisnąłem pedały kilka razy i ponownie usłyszałem śmiech. Dochodził z naprzeciwka. Olać to. Przejadę jak najszybciej. Mgła miała dla mnie litość i widoczność zwiększyła się do siedmiu i pół metra. Wtedy zobaczyłem osobę siedzącą na ławce. Wmawiałem sobie, że to zwyczajny rowerzysta, który siedzi i odpoczywa. Tak powinno być, prawda? Wszyscy wiemy, że to nieprawda. Żaden rowerzysta tam nie siedział. Był to mężczyzna w czarnym garniturze. Bez kapelusza ani laski, więc poczułem się trochę lepiej. Ustawiłem przerzutki na najwyższy bieg i zacząłem pedałować jak Lance Armstrong. Kiedy go mijałem, znowu się zaśmiał. Obok niego nie było żadnego przedmiotu. Ani roweru, ani telefonu, ani gazety. Siedział tam tak z rękami na kolanach, nie patrząc na mnie. Wpatrywał się przed siebie. I kiedy przejeżdżam obok niego, gnojek zaczyna się histerycznie śmiać. Przestraszyłem się. Dopiero wtedy zauważyłem pomarańczę leżącą na ławce. I wtedy on spojrzał prosto na mnie. Epizody z Rose były piekielnie straszne, ale to był całkiem nowy poziom. Pośpiesznie jechałem dalej. Jeszcze raz usłyszałem śmiech, kiedy oddalałem się od niego. Następne dwadzieścia kilometrów zajęło mi czterdzieści pięć minut, czyli nie zwalniałem ani na chwilę. Dotarłem do miasta, w którym miałem złapać autobus i tu czekał mnie kolejny szok. Przybyłem na przystanek o szesnastej dziesięć. Ostatni autobus odjeżdżał o szesnastej trzydzieści. Dojechałbym nim do małego miasteczka przy początku ścieżki rowerowej, gdzie złapałbym autobus do domu. No więc przychodzę na stację i co widzę? Są tylko dwa miejsca na rowery, oba zajęte. Opuśćmy rozbudowane opisy i przejdźmy do rzeczy. Kierowca, który powiedział, że przewóz roweru poza wyznaczonym miejscem jest wbrew regulaminowi. To był ostatni autobus. Jeśli chciałem wrócić na noc do domu, musiałem dojechać do innego miasta przed dziewiętnastą, żeby złapać ostatni autobus. Miałem dwie i pół godziny oraz trzydzieści kilometrów do przejechania. Albo to, albo przenocowanie tutaj. Miałem przy sobie tylko dziesięć dolarów. No.
Pedałuj sobie z powrotem. I powodzenia z facetem na ścieżce. Chciałbym móc wam powiedzieć, że przekonałem kierowcę, żeby mnie zabrał. Żałuję, że nie zostałem tam na noc. Może mógłbym zapłacić w hotelu, podając numer karty kredytowej. Mogłem chociaż spróbować. Ale nie. Zdecydowałem się wrócić i dostałem to, na co zasługiwałem. Po przejechaniu trzech kilometrów zauważyłem coś leżącego na ziemi, około sześć metrów przed sobą. Pamiętam, że myślałem o tym, że ścieżka utrzymywana jest w czystości, więc dziwne by było, gdyby jakiś śmieć po prostu tam sobie leżał. Zwolniłem. Była to figurka żołnierza. Wyglądała na nową. No cóż, jakieś dziecko upuściło ją podczas wycieczki z rodziną. Jedź dalej. Półtora kilometra dalej następny przedmiot. Piłka do koszykówki. Zatrzymałem się i podniosłem ją. Upuściłem. Oczy pełne łez. Kiedy byłem w ósmej klasie, wziąłem udział w turnieju trzech na trzech w mojej szkole. Byłem tym tak podekscytowany. Zebrałem najlepszą drużynę, jaką mogłem znaleźć. Gdybyśmy wygrali, pojechalibyśmy na ważniejsze zawody i może nawet wygrali trochę kasy. W dniu zawodów, kiedy dotarliśmy na boisko, okazało się, że w naszej grupie wiekowej zgłosiły się tylko dwie inne drużyny. Ucieszyliśmy się. To znaczyło, że nawet jeśli przegramy, zdobędziemy jakąś nagrodę. Przegraliśmy. Prawdę mówiąc, tamte dzieciaki nas rozwaliły. Ale skończyliśmy na drugim miejscu, więc dostaliśmy po pięćdziesiąt dolarów na karcie prezentowej, którą mogliśmy wykorzystać w Foot Locker. Od razu tam pobiegliśmy. Moi przyjaciele wybrali buty i swetry, ale ja wziąłem tę piłkę do koszykówki. Była wyjątkowa, pomalowana w szachownicę. trzydzieści dwa białe pola i trzydzieści dwa czarne. Nazwali mnie świrem, bo wydałem na nią całą swoją nagrodę. Ale ja ją uwielbiałem. A przynajmniej przez kilka dni, zanim nie zorientowałem się, że te kolory przyprawiają mnie o ból głowy. Gdy piłka kręci się, a projektanci wzoru to wredne gnojki. Dlatego wyrzuciłem ją do rzeki z mostu w pobliżu mojego domu. A teraz... Teraz trzymałem w rękach tę samą piłkę. Osiem tysięcy kilometrów od domu. W środku lasu na ścieżce rowerowej. I tylko ja wiedziałem o moich planach na ten dzień. Zamarłem. Wypuściłem piłkę i zachciało mi się krzyczeć. W pewnym momencie zaczynasz być wściekły. Wiecie, wściekły, że twoje życie nie jest normalne tak jak u innych ludzi. Czemu nie mogę martwić się takimi bzdurami jak wynik drużyny, której kibicuję, albo tym, czy dostanę podwyżkę? Czemu muszę przez to przechodzić? Co takiego zrobiłem?
Mógłbym rozważać moje życie lub wydostać się z lasu i spróbować złapać autobus. Wybrałem to drugie. Jechałem ostrożnie. Kilka kilometrów dalej leżała kolejna rzecz. Strona z gazety. Zamokła przez lekką mrzawkę. Podniosłem ją. To wycinek artykułu o mnie. Zaraz po przylocie do Stanów szkoła, dla której grałem, opublikowała w szkolnej gazetce artykuł o moim życiu. Był tam, w moich dłoniach. Wyrzuciłem go i postanowiłem, że nie będę się więcej zatrzymywał. Przejechałem obok roweru, który posiadałem w Bośni. Przejechałem obok starej koszulki z Iron Maiden. Obok zdjęcia mojej rodziny w złamanej ramce. Przejechałem obok zdechłego kota, który wyglądał identycznie jak kot, którego miałem w wieku piętnastu lat. Im szybciej jechałem, tym częściej na drodze pojawiały się przedmioty z mojej przeszłości. W tym momencie ta historia staje się bardziej niespójna niż jakikolwiek kiepski film, który widzieliście. Śmiało, nazwijcie mnie kłamcą. Wyraźcie swoje niedowierzanie. Ja bym tak zrobił. Poprzednie dwie opowieści też bym wyśmiał. Chciałbym być na waszym miejscu. Chciałbym pisać to dla rozrywki. Ale piszę to, aby znaleźć pomoc, radę, aby uspokoić mój umysł choć na chwilę. Jechałem wzdłuż ścieżki. Kolejne trzy kilometry i wreszcie wydostanę się z tego piekielnego lasu. Zaczyna się robić ciemno. Ciemno i mgliście. I wtedy, właśnie wtedy, słyszę śmiech. Tylko że tym razem to śmiech dziecka. Albo nie. Zwalniam, przerażony tym, co ma nadejść. Dostrzegam sylwetkę osoby siedzącej na ławce. Tej samej, na której siedział mężczyzna. Ponownie słyszę śmiech. Nie taki jak śmiech czarnego charakteru na myśl o potworności jego planu. Figlarny śmiech. Sądzę, że można określić go jako chichot. Jednak nie należy do dziecka. To kobieta tam siedzi. Kobieta ubrana w białą sukienkę. Rose. Wcisnąłem hamulce tak gwałtownie, ale o dziwo nie przeleciałem przez kierownicę. Ona siedziała ze skrzyżowanymi nogami. Patrzyła prosto przed siebie, nie na mnie, śmiejąc się. Potem zwróciła się w moim kierunku. Przechyliła głowę z uśmiechem, który opisywałem wielokrotnie. Powiedziała: usiądź. Po raz pierwszy byłem przerażony do tego stopnia, że coś we mnie pękło. Dotąd nachodziła mnie, kiedy byłem w domu lub jakimś mniej czy bardziej bezpiecznym miejscu. Teraz byłem w lesie. Kiedy to opisuję, zdaję sobie sprawę, jak bardzo byłem głupi, że wybrałem się na wycieczkę w takich okolicznościach. Może podświadomie chciałem ponownie ją spotkać? Spotkać i zakończyć to szaleństwo.
Odzyskałem pewność siebie i zsiadłem z roweru. Odłożyłem go powoli i zauważyłem zdjęcie mnie i mojej dziewczyny leżące na ziemi. Było mokre i częściowo spalone. Nie zatrzymam się teraz. Muszę z nią porozmawiać. Zrobiłem kolejny krok. Ona wciąż się uśmiechała, nie poruszając się wcale. Usiądź, powiedziała w moim języku dziecięcym głosem. Nie. Jesteś bardzo upartym chłopcem, Milos. Nie jestem chłopcem. Nie chcę mieć z wami nic wspólnego. Czemu nie możecie zostawić mnie w spokoju? Czego ode mnie chcecie? Czułem się wyzwolony, mogąc wykrzyczeć moją frustrację na wariatkę, która sprawiła mnie i mojej dziewczynie tyle bólu. Nie ma potrzeby krzyczeć, Milos. Nie, trzeba krzyczeć. Bawisz się moim życiem. Chcę tylko, żebyś ze mną poszedł. Najpierw powiedz, czego chcesz. Potem zdecyduję. Wzięła pomarańczę leżącą obok niej i wyciągnęła dłoń z owocem w moim kierunku. Decyzja nie należy do ciebie. Jej głos zabrzmiał bardziej dojrzale, jednak nadal nie pasował do kobiety w jej wieku. To moje życie! Uśmiech zniknął z jej twarzy. Wiesz, Milos, to sięga daleko w przeszłość. Nie masz nad tym kontroli. Musisz przyjść. Wykrzyczała słowo musisz. Wykrzyczała mi to prosto w twarz. Cofnąłem się gotowy do ataku. Rose wstała. Będę z wami walczył. Wezwę policję. Ja... Nie możesz nic zrobić, przerwała mi. Za kogo ty mnie uważasz? Myślisz, że policja ci pomoże? Myślisz, że przyjaciele ci pomogą? Czym jesteście? Sektą? Chcecie mnie złożyć w ofierze? Zaczęła się śmiać. Śmiała się, nie spuszczając ze mnie wzroku. Ty naiwny dzieciaku. Jej głos powrócił do dziecięcego brzmienia. Musisz się jeszcze wiele o nas dowiedzieć. Zrobiła krok w moim kierunku. W tamtej chwili szczerze wierzyłem, że mam styczność z czymś nieludzkim. Przyznam, że po powrocie do domu, kiedy ochłonąłem i zacząłem myśleć logicznie, wróciłem do teorii sekty. Ale wtedy naprawdę wierzyłem, że spotkałem coś nie z tej ziemi. Więc poproszę innych o pomoc. Może Kościół? Zapytała tonem dziecka, które przedrzeźnia cię, aby celowo cię zirytować. Sądzisz, że twój Bóg cię ocali? Zapytaj swojego księdza. Zapytaj, a potem zadecyduj. Nie mam pojęcia, o co jej chodziło, ale miałem już dosyć. Czas uciekać.
W tym samym momencie ona zrobiła krok w tył. Usiadła i zaczęła wpatrywać się w pomarańcze. Podbiegłem do roweru. Wskoczyłem na niego i odjechałem tak szybko, jakby gonił mnie sam diabeł. Kiedy ją mijałem, Rose roześmiała się szaleńczo, wciąż wpatrując się w pomarańcze. Wpadłem do autobusu w ostatniej chwili. Czułem się jak wrak człowieka i kiedy dotarłem do domu, zadzwoniłem na policję. Opisałem, co się stało, a oni odpowiedzieli, że przeszukają ten teren. Nie spodziewam się rezultatów. Cały dzień spędziłem rozmyślając o ostatnich wydarzeniach. Jak Rose, jej sekta mogła zdobyć moje rzeczy? Uważałem, że już dawno zostały zniszczone. Czy to naprawdę był ten sam kot, którego miałem dwanaście lat temu? Jak? I co sugerowała, mówiąc, zapytaj swojego księdza? Tyle pytań, żadnych odpowiedzi. Mam pustkę w głowie. Nie zwierzyłem się swojej dziewczynie, bo prawdopodobnie załamałaby się psychicznie. Ja też chyba się załamię. Jestem rozbity, dręczony przez coś, czego nie rozumiem. Jestem zagubiony. Relacja z chrztu oczami mojego księdza. Jak Rose próbowała go powstrzymać. Dobra. Ludzie, dużo działo się od mojego ostatniego opowiadania. Wielu z was wysłało mi wiadomość z pytaniem, czy nic mi się nie stało. Niektórzy nawet wyciągnęli pomocną dłoń i podali mi swój numer telefonu. Dziękuję wam za to. Nie napotkaliśmy Rose od tamtego razu. W dodatku postanowiliśmy się przeprowadzić. Znalazłem pracę na południu Stanów i uznaliśmy, że wyniesienie się będzie dobrym pomysłem. Uwaga, Atlanto, nadchodzę. Mój ojciec skontaktował się z księdzem, który udzielił mi chrztu. Ta opowieść robi się coraz bardziej pokręcona, o ile mogę to tak określić. Wracając do tematu. Zostałem ochrzczony w monasterze Ostrog w Czarnogórze. Nie wierzę w Boga w żadnej postaci, ale ta świątynia jest niesamowita. Zbudowano ją dawno temu. Podczas najazdu Imperium Tureckiego została przeniesiona kamień po kamieniu wysoko w góry, których Turkom nie udało się zdobyć. To imponujący budynek. Wyznawcy różnych religii, w tym muzułmanie i buddyści, odwiedzają to miejsce w poszukiwaniu duchowej pomocy. Nawet ja czułem tam coś więcej niż rzeczywistość, której można doświadczyć zmysłami. No więc, kiedy miałem sześć lat, mój tata postanowił, że zostanę ochrzczony. Żadne z moich rodziców nie jest szczególnie religijne, ale tata trzymał się tradycji, wśród nich także chrzczenia dzieci. Udzielenie sakramentu miało się odbyć w najsłynniejszej świątyni na Bałkanach, Ostrogu.
Ceremonię dokładnie rozplanowano. Było wielu chętnych, więc zostałem przydzielony do licznej grupy innych dzieci. Przyjechaliśmy na miejsce i czekało nas rozczarowanie. A przynajmniej mojego tatę. Mnie nie obchodziła cała ta sytuacja. Na progu zatrzymał nas ksiądz. Ty, ty nie możesz wejść do środka. Zatrzymał mnie. Kapłani w moim kraju noszą długie, czarne sutanny i hodują długie brody. Stałem tak w uścisku gościa wyglądającego jak nietoperz. Mój tata wyskoczył przede mnie i domagał się wyjaśnienia. Znam cię, synu, powiedział do niego ksiądz. Udzieliłem ci chrztu. Pamiętam. Rzeczywiście ochrzcił go dwadzieścia lat temu. Ale twój syn, on nie może tam wejść. A to niby dlaczego? Zapytał mój tata. Był w szoku. Nie mogę tego wyjaśnić, ale lepiej będzie dla nas wszystkich, jeśli pójdzie gdzieś indziej. Ale czemu? Synu, proszę odejdź. Ale zapamiętaj, musisz go ochrzcić. Nie waż się o tym zapominać. Nie rozumiem. I nigdy nie zrozumiesz. Po prostu to zrób. Tata wziął mnie za rękę i pociągnął za sobą. Nie miał pojęcia, o co tu chodziło. W drodze do domu próbował jakoś to wyjaśnić. Myślał, że może to ja coś zepsułem. Na przykład nasikałem za świątynią albo coś takiego. Choć brzmiało to jak akcja w moim stylu, to nic złego nie zrobiłem. Kiedy dotarliśmy do domu, zadzwonił telefon. Od tamtego księdza. Chciał, żebyśmy wrócili. Natychmiast. To trzydzieści pięć minut jazdy. Tata był zdziwiony bardziej niż kiedykolwiek. Pojechaliśmy z powrotem. Ceremonia już się zakończyła. Byliśmy tam tylko my trzej. Postanowiłem ochrzcić twojego syna pomimo... Pomimo czego? Zapytał mój tata zaintrygowany. Nie mogę wam powiedzieć, ale to ważne, żebyśmy zrobili to szybko. Tak się stało. Nie mogłem ustać w miejscu, kiedy kapłan odprawiał modły, a potem pokropił mnie święconą wodą. Pamiętam, że wynudziłem się śmiertelnie, zanim wreszcie skończył. Odprawił nas i zaznaczył, żebyśmy nie wracali, chyba że stanie się coś dziwnego. Tata był zadowolony z zakończenia sprawy. To było przed dwudziestoma latami. Kilka dni temu tata wybrał się do Ostroga. Ksiądz jeszcze żyje, ale zakończył posługę kapłańską. Nadal mieszka na terenie klasztoru. Przekonanie go do rozmowy wymagało trochę perswazji, także pieniężnej.
Mój chrzest odbył się trzynastego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Noc wcześniej ksiądz zajmował się swoimi owcami. W tamtych czasach księża często hodowali owce i krowy. W ten sposób zarabiali na życie. W pewnej chwili zobaczył postać w ciemności. Dziwne. Ktoś stoi tam późno w nocy, choć było już po godzinach otwarcia świątyni, a wszyscy duchowni znajdowali się już w części mieszkalnej. Ej, kto tam jest? Krzyknął ksiądz. Podejdź, ojcze, odpowiedziała spokojnym głosem kobieta. Ksiądz wyjaśnił, że od czasu do czasu odwiedzali go zdesperowani ludzie, błagający o błogosławieństwo lub schronienie. Podszedł do tej kobiety, żeby dowiedzieć się, czego potrzebuje. Kiedy się zbliżył, zobaczył kobietę w bieli, stojącą w bezruchu. Stała wśród owiec, które ustawiły się w okrąg dookoła niej, jakby zachowując bezpieczną odległość. Ksiądz twierdzi, że od razu poczuł obecność czegoś bezbożnego. Czego chcesz? Zapytał wrogo. Wiedział już, że nie rozmawia z niewinnym gościem. Jutro, jutro spotkasz chłopca, takiego jak każdy inny. Ma na imię Milos. Nie udzielisz mu chrztu. Duchowny zwierzył się mojemu ojcu, że uczestniczył w kilku egzorcyzmach, ale nigdy tak się nie bał. Tym razem poczuł się zagrożony. Ty i twój rodzaj nie macie wstępu na poświęconą ziemię. Mój rodzaj, ojcze? Co przez to rozumiesz? Wy, demony! Głos załamywał mu się od strachu. Zaśmiała się. Demon? Widzę, że należysz do kleru, ale czy umiesz walczyć z demonami? To wymaga głębokiej wiary, ojcze. Odejdź stąd natychmiast! Posłuchaj mnie, żałosny klecho. Wiem, kim jesteś. Wiem, o czym myślisz. Wiem, że czujesz moją siłę. Sprzeciw się mojemu żądaniu, a nigdy więcej nie będziesz spał spokojnie. Potem odeszła. Resztę historii już znacie. Najpierw odmówił ochrzczenia mnie, ale potem zmienił zdanie. Najwyraźniej, jak to określił mojemu tacie, wolał być dręczony przez złego ducha, niż odmówić dziecku Bożemu szansy na spotkanie z Jezusem. Dodał, że płaci za to od dnia mojego chrztu. Przez dwa tygodnie od tego wydarzenia każdej nocy widywał za oknem kobietę w bieli. Po prostu stała tak, z głową przechyloną na bok. Jednak bez uśmiechu. Jej twarz wyrażała złość. Długo się modlił, ale nie miało to na nią wpływu. Następnie jego owce zaczęły umierać. Żadnych śladów dzikiego zwierzęcia, żadnych ran. Zwyczajnie leżały martwe.
Na koniec gwałtownie zwiększyła się liczba koniecznych egzorcyzmów. Uważa, że był to bezpośredni skutek sprzeciwienia się rozkazom tamtej kobiety. Pokazał mojemu tacie nagranie. W połowie lat dziewięćdziesiątych w kaplicy założono kamerę. Ojciec stwierdził, że było niewiarygodne. Ukazywało trzynastoletnią dziewczynkę, która przyszła z mamą do kaplicy. Matka szlochała, błagając o pomoc. Kapłan rozpoczął rytuał, a dziewczynka rzucała przedmiotami. Egzorcysta poprosił dwóch młodych mężczyzn, którzy przyszli pomodlić się, żeby ją przytrzymali. Miotała się, próbując uwolnić z ich uścisku. Chwilę przed upadkiem na kolana odezwała się. Nie powinieneś był tego robić, ojcze. Została uzdrowiona. Mój tata miał już dość tych informacji, ale chciał dowiedzieć się, kim była ta kobieta. Ksiądz wyznał, że z początku sądził, iż jest demonem, ale nie wpływały na nią modlitwy, a także nie ograniczała jej poświęcona ziemia, co zmuszało do zastanowienia. Potem myślał, że należy do sekty, a może zajmuje się czarną magią. Nachodziła go trzynastego lutego każdego roku. Tego dnia umierały wszystkie jego stada. Chore osoby, które tego dnia przychodziły do monasteru po pomoc, doznawały pogorszenia stanu zdrowia. Liczba opętanych osób wzrastała nienaturalnie właśnie trzynastego lutego. Na zakończenie dnia przychodziła do niego. Nieważne, gdzie się wtedy znajdował. Wielokrotnie próbował z nią porozmawiać, dowiedzieć się, kim lub czym jest. Nigdy nie odpowiedziała. Nigdy się nie starzała. Ostatecznie ksiądz załamał się do tego stopnia, że porzucił stan duchowny. Nadal mieszkał na terenie klasztoru, ale nie był w stanie dłużej wykonywać swojego zajęcia. Stracił wiarę. Doszedł do wniosku, że Bóg powinien był go chronić. Mój tata powiedział, że wydawał się niestabilny psychicznie. Wspominał coś o Moranie, cokolwiek to miało znaczyć. Wygląda na to, że jest to bogini śmierci w niektórych kulturach, ale sądzę, że staruszek zwariował. Myślę sobie, że ta opowieść była tylko paplaniną starego człowieka, który zbliża się do śmierci. Boginie? Demony? Raczej nie. Podsumowując, oto rozczarowująca historia mojego chrztu. Nie natknąłem się na żadne z nich od zdarzeń opisanych w poprzedniej historii. Przeprowadzam się w nadziei, że to pomoże. Postanowiłem też, jeśli spotkam ich kolejny raz, przyjmę od nich pomarańcze. Nie mogę żyć tak w nieskończoność. Po prostu nie mogę. Wziąłem pomarańcze.
Sponsorami odcinka są Paweł Bednarczyk. Patronami Mystery T V są Sandra Polak, Aleksandra Roszkiewicz, Krystian Wysocki, Adrian Miszczyk, Marcin Pielak, Noctua Corium, Mateusz dwadzieścia siedem dwadzieścia siedem, Powietrzny Potwór.